Tworzymy własny ten.
Chęć dobrych smaków pełni krótką przez miesiąc ze smaczną papryką do rozmnażania i żucia Front Pro, którą twój pies kocha. Front Pro, ponieważ nic nie powinno stać między wami.
Czekaj, no.
Zoologicznych i internetowych oraz w gabinetach weterynaryjnych.
Ekstra Trio tylko w KFC. Trzy przepyszne opcje w zestawach z dużymi frytkami. Cheeseburger za 10 zł, Zinger za 17 zł lub Grander za 20 zł. Ekstra Trio tylko w KFC.
Chyba nie mogę mapy tworzyć. Dobra, to sobie przejdziemy wszystko.
Tania sobota i niedziela w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Karkówka Rzeszowa Rzeźnik 56% taniej, tylko 9,99 za kilogram. Masło ekstra 82% bio, 35% taniej, 4,99 za opakowanie przy zakupie 3. A pomarańcze deserowe 2,99 za kilogram.
Poznaj TVN24+.
Wiele perspektyw, nowe funkcjonalności. Serwis TVN24+. Dostępny już teraz.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki delikatnie otacza każdy ząb, czyszcząc miejsca, do których nie dociera szczoteczka manualna. Masuje też dziąsła. Oral-B po 100% czystsze zęby i udowodniona ochrona dziąseł. Tylko teraz przy zakupie Oral-B iO6 wybrane końcówki 50% taniej. Promocja dostępna w sklepach RTV Euro AGD i na euro.com.pl.
Dobra. Ale to się najpierw to łatwo przejść.
No i stąd będzie super widoczek na
No i tu będziesz pilować na bajtle, a nie tam.
Chcecie więcej niż Stumble Guys, no to napiszcie, bo mogę to zwrócić, jak chcecie. Nie wiem, bo jeszcze Minecrafta kupiłem.
Zwadziłam.
I Robloxa mogę też z powrotem dodać na mój kanał. Przejdę za pierwszym razem. Pa. Ui. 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 W sumie to nigdy nie grałem. A widziałam kiedyś, jak ktoś to grał, no i z tego się nauczyłem. Aha. Brawo ja. Okej, zmienię to coś. Tap, tap.
Pitbulla i wielkiego kija gazowego, nie? Tu masz niezarośnięty róg, no i w czym masz problem? Po co ci duże?
Nie, i tak
No nie, ale
Ja nie mogę z tobą.
I tu, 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 tu. O kurde.
Wydaje mi się, że oboje powinniśmy stawiać sobie trzymać w dupie, prawda?
Chyba na pośrodku ciągle.
Będę raz emocjonowaną histeryczką.
Nie no.
Denerwujesz mnie.
Że powiedziałaś, że mieć trawę.
No, chcę mieć z tyłu łąkę wysianą dla pszczół i tam se siedzieć.
Jeżeli ty mi mówisz, że chcesz mieć łąkę kwietną i coś tam, coś tam, a stajesz u góry i mówisz, tam chcę mieć trawę, no to nie dziw się, że ja nie kumam, o co ci chodzi, człowieku.
Okej. Okej. Nie no.
Zabawa.
No
Niechlujstwa językowego wynika mnóstwo nieporozumień niepotrzebnych.
i my się ciągle kłócimy i tylko, że kłócimy się o pierdoły zazwyczaj. Przez to, że ja czegoś nie dopowiem, on też czegoś nie powie i to jest... No, ale niezależnie od tego, jak w ciężkiej dupie byliśmy życiowej, to po prostu byliśmy w tym razem i
Okej, dobra, lecimy, lecimy. Nie!
i dla mnie się kochamy i no i wspieramy się,
A.
Już nie ma wyjścia.
wspieramy wszystkie.
Psychologowie czas remontu określają mianem
Gdzie, jak AI to umiało przejść, to ja też to przejdę.
Przysięgam się, że cała sytuacja i ten program będzie dla nas takim terapeutyczny, jakąś taką próbą sił. Nie? No.
Czyżbym słyszała euforię? Tak.
No.
Tak. To my już mamy plan na całe poddasze i na praktycznie większość domu.
Uj.
Ja nie ukrywam, że jak zobaczyłam waszą euforię, było to dla mnie zaskakujące, bo ja po prostu zobaczyłam starą nuderę, ale jak weszłam do środka i zobaczyłam właśnie potencjał tego domu, już nie mówiąc o poddaszu, to jestem naprawdę bardzo pozytywnie nastawiona.
Jest. Uj. O. Ale fart życie.
Znaczną część i skupiłem się na wizji tego, jak chcemy zaaranżować przestrzenie, no to w ogóle zmieniłem podejście do całej sytuacji.
Macie od jutra 7 dni na stworzenie makiety. Liczy się kreatywność, pomysłowość. Musicie włożyć w te makiety całe swoje serce, ponieważ niestety to jest wasze być albo nie być w programie, dlatego że już za tydzień jedna z par z programu odpadnie.
Kolejna ta. To jest.
To będzie ciężki temat.
Po tych wszystkich niefajnych rzeczach w naszym życiu nie chcemy już przepuszczać niewykorzystanych szans.
Gdzie ja byłem? Tam chcę być z powrotem.
Tak, jestem w stanie wyobrazić sobie, że tu może być naprawdę bardzo pięknie. Że to może być taki ciepły dom, taki nasz na lata. O wymarzony dom rywalizuje 9 par.
Kurde.
Każde zadanie jeden par. Stworzenie makiet to pierwsze zadanie eliminacyjne. Chcemy, by uczestnicy pokazali nam próbkę swoich umiejętności aranżacyjnych. Okej, czekaj, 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 czekaj. Ej, bo to nie jest wcale lekkie takie.
O kurde, gdzieś tam na krańcu trzymałem.
No nie.
Dobra, i teraz idź w lewo, wskaż twoje prawo.
O.
No i spróbujmy na początku tą stronę, czy się da.
Nie, o.
To ja może wejść, spróbujmy.
No nie masz.
Dobra, i teraz jeszcze drugą północę.
Może tam gdzie?
Czekaj.
Zostaje tylko
O, jestem tu.
No.
Teraz z powrotem tam lecimy po to.
Masz?
Dobra. I powoli, powoli, powoli.
No, ej, dobrze idzie, no.
Trochę niżej i teraz znowu się kieruj w prawo. Spokojnie, nic się nie dzieje.
Tak.
Nie! Jakim cudem tego nie przeskoczył?
Czuję, że nas czeka mnóstwo pracy.
Dobra, idę na trudniejszy poziom, bo ten mnie wkurza już.
Makieta dojechała do naszego domu.
Co tu się dzieje? Co tu się odwala? Co miałam zrobić nimi? Co mam zrobić tutaj?
No, mamy
Mam tam lecieć? Czy...
te schodki tutaj są do góry.
Mam pomysł. To, gdzie mam...
Dobra, chodź ty to zrobić. Śmieszne.
Czekaj, gdzie bo już cały pozaż.
Nie, dobra. No, ostatnią sekundę.
Robimy ścianę z kredy.
No jak?
Ta, która jest makietą.
Mam pomysł, ale...
Powiem ci, że ładne mają te domy.
Ja...
Tak szczerze, to moim zdaniem jedno mi się podoba najbardziej.
Tak, to jest
Kurde.
Gramy, to nie wiem.
Weteran jestem.
Już niedługo dowiecie się,
Mam iść szkolce, tam to pokazuje.
pary zostaną z nami w programie.
Aha. Tak.
Będą miały szansę na to, żeby wygrać dom swoich marzeń. Bardzo chcemy zamieszkać w tym domu.
Nie, mam pomysł.
Za chwilę film Trop, a o 11:45 Harry Potter i Komnata.
Co ja zrobiłem? Mam pomysł. Ja. Kurde. To idealnie wyczuć.
W niedzielę w Dzień Dobry TVN. Miejsce, w którym zatrzymał się czas. Marzena Figiel-Strzała na tropie sów, najbardziej odizolowanego plemienia Etiopii. Myślę, że niedługo przestanie istnieć.
Dobra, trudno. Obiecałam wam, że to przejdę ten najłatwiejszy poziom.
Oprócz tego ceni przeszłość, ale nowe. Danuta Roglicka o zmianach w życiu. W programie także Szymon Majewski sprawdza, czy Polacy są przygotowani do majówki.
A co to jest w ogóle? To jest jakaś specjalna technologia? Specjalna technologia kosmiczna?
O tym wszystkim jutro w Dzień Dobry TVN o 7:45.
Jest. Tap, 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 tap.
Są wydarzenia, które otwierają oczy.
Tap, tap.
Dla nas patrzeć to pokazać więcej.
Ewa Ewart poleca. Filmy dokumentalne. Już teraz w TVN24+.
Na wspólne chwile z programem zaprasza jego sponsor, właściciel sieci sklepów Dom i Ogród, Bricomarché.
O kurde. To było na starcie.
Zaprasza sponsor. Producent narzędzi malarskich Handy.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Orange, dostawca Orange światłowodów z Wi-Fi 7 dla domu.
Start metamorfozy domu. Zaczynamy od makiety.
Mi bardzo zależało na tym, żeby światło z tej strony wpadało i ściana była jak najbardziej oświetlona.
Kurde, jest skibidi.
Makieta to przestrzeń, którą możesz.
Jo. Nie! Co ja zrobiłem, bro?
Ja bardzo lubię takie rzeczy właśnie robić.
Pięknie.
Ty sama?
To jest twarz.
Kurde.
Światło, proporcje. Makieta wymaga pracy i precyzji, ale dzięki niej unikniesz kosztownych błędów na etapie budowy.
Te schody robiłem trzy prototypy, zanim wszystkie parametry z fizycznymi się zgadzały.
Kurde.
Czy warto wykonać makietę? Zdecydowanie tak.
Kurde. Skibidi.
Na program zaprosił jego sponsor, firma Orange światłowodów
Jest, jest, jest. Nie, tu nie skacze. Tylko tu skacze, uj.
Na program zaprosił sponsor. Producent narzędzi malarskich Hardy.
Na wspólne chwile z programem zaprosił jego sponsor, właściciel marki Dom Bricomarché.
Okej. Uj, uj.
Każdy centymetr mojej skóry zasługuje na czułość, dlatego kiedy się boję, używam Venus
Czyli to z tymi trzema tymi. Myślę, że są trzy.
Sioma trwałym rozstrzaniu.
Nie no, jak tam to przeskoczyć?
Pomaga chronić moją skórę przed podrażnieniami. Teraz Gillette Venus uchwyta pod prysznic.
Dobra.
Moja skóra.
To może z dwoma.
Venus.
Tamtego się nie da przeskoczyć.
Prosty ogień brzmi stary telefon do recyklingu w T-Mobile, a smartfon Motorola Edge 50 Neo 5G kupisz 500 zł taniej.
O kurde.
Teraz w rabacie do 25 lat 0% i do wakacji nic nie płacisz. Albo 100 zł na następne zakupy za każdy wydany 1000 na wszystkie produkty. A dodatkowo ten narożnik
Okej, dobra. Nie! O kurde, jakim cudem ja jeszcze żyję? Dotykałem ściany. Co tu się stało teraz? Ale laga miałem. Dobra, nara.